Witam Was. Kolejny temat, może nie fajny. Czy powinnam go zostawić? Wiemy, że w życiu różnie się układa, a to wbrew pozorom pytanie często zadają mi klientki. Czy powinnam go zostawić? Jeżeli takie pytanie Wam chodzi po głowie, to już jest, to już coś to oznacza, prawda? Mamy do wyboru trzy karty. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa, trzy. Czy powinnam go zostawić? I pytamy. Pierwsza karta. Zaraz Wam powiem, co oznacza. Wiecie co? Tutaj mam karty, które mówią o walce, o takiej próbie sił, powodującej mm, wręcz takie stany chorobowe. Tutaj osoba, która wybrała tę kartę, tę pierwszą kartę, bardzo możliwe, że to jest jakiś toksyczny związek, że y, ktoś bardzo dominuje i jest Wam z tym źle. Tak jakby straciliście y, siebie w tym. Zatraciliście się. Nie ma tutaj własnego zdania. Jest jedno, jedyne <laughs> zdanie ważne tutaj partnera i to on o wszystkim decyduje. Także jeżeli Wam tutaj jest, te karty pokazują, jeżeli Wam jest źle, to jak najbardziej czas zadbać o siebie, bo ta karta tutaj mówi: jesteś wyjątkowa.
Żyj swoim życiem, żyj zwariowanie i odważnie. Do ciebie decyzja należy oczywiście. Jesteś wyjątkowa i zasługujesz na to, żeby wyjątkowo cię traktować. Jeżeli nie da się nic zmienić, to odpowiedź tutaj brzmi tak. Oczywiście najpierw próba zmiany, prawda? Karta numer dwa. Czy powinnam go zostawić? Czy powinnam go zostawić? Dla jednych tutaj, tym w dwójce, możliwe, że już są jakieś kroki poczynione, sądowne kroki do y, rozstania się. To dla jednych. Dla drugich widzę tutaj kobietę, która bardzo dużo od siebie daje. Daje więcej niż dostaje. Ta karta mówi, <clears throat> jest czas na zmianę. Nie czekaj dłużej i nie zastanawiaj się. Tutaj przy karcie Twojej jest otwarcie się na nowe horyzonty, na, na coś nowego. Ale uwaga, bo to może być tak, że w tym związku nadejdą zmiany. To dla tych oczywiście, którzy już się nie, ro-, nie, w tym momencie się nie rozwodzą i nie ma tutaj sądów i różnych innych takich. Jest taka możliwość, jeżeli nie ma takiej możliwości, to tutaj pojawi się, pojawią się nowe.
możliwości dla Was. I to, co do Was przyjdzie, decyzje, które będą podjęte, są dla Was dobre. Ten czas na zmiany, pewnie zmiany przyszły w Was. Decyzja, która dojrzewała, wyszła najpierw od Was. Tutaj bym powiedziała, że nie wszystko jeszcze w tym pier- w drugim wariancie jest y, już tak, y, że zostawić i koniec. Nie, bo tutaj może się coś jeszcze zmienić. Jeżeli chodzi o tą sądową y, historię, to jeżeli myślicie o tym, nie to, że jest sprawa w sądzie, ale myślicie, to y, zrobiłabym to y, szybciej, tak karty pokazują, ze względów materialnych. Później można na tym jakoś stracić, jeżeli to y, będzie dalej w czasie <clears throat> przesunięte. Tak karty pokazały. Wy musicie już sobie sami dopasować do, do swoich własnych sytuacji. I karta numer trzy. Ciekawa jestem, jakie karty tutaj się pokażą, patrząc na tą główną kartę. A to za chwileczkę Wam powiem, co ta karta oznacza. Czy powinnam go zostawić? Tutaj ktoś został oszukany. Była ogromna miłość, szczęście i ktoś został oszukany. Dokładniej, dwa razy mi się karta oszustwa pokazała. Możliwe, że y, była zdrada u kogoś. A ta karta co mówi? Miej siłę do bycia wolnym. Fajnie.
Dla tych, którzy mają dziecko, no decyzja na pewno będzie trudna. Jeżeli ten człowiek jakoś z całego serca żałuje, to wiecie co? To dałabym jeszcze jedną szansę. Karty pokazują, nie to, że ja bym dała. Jeżeli potraficie zapomnieć oczywiście, to tutaj jeszcze jest możliwość jednej szansy, ale jednej, nie pięćdziesięciu. <clears throat> I jeżeli ją dobrze wykorzysta ten człowiek, to powinniście wrócić znowuż na tory szczęścia i po jakimś czasie i yy, miłości między wami. Jeżeli jej nie wykorzysta tej szansy, jeżeli oczywiście dacie tą szansę, to, to zostawić. I obojętnie jaką decyzję tutaj podejmiecie, to będziecie mieć siłę, żeby z tą decyzją dalej żyć. Ona Wam przyniesie ulgę i wolność. Dziękuję Wam. Do następnego czytania. Pozdrawiam.